Dzień dobry, panie komendancie, witamy.
Dobry. Jakie piękne małe.
Komendę Powiatową Policji w Zduńskiej Woli odwiedzili państwo Agnieszka i Dawid Ciesielscy, którzy w trakcie 20.
Dzień dobry. Dzień dobry.
finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy na antenie naszego radia za kwotę ponad 300 zł wylicytowali właśnie zwiedzanie komendy. Rozpoczęli je w gabinecie komendanta Włodzimierza Kłobusa wspólną kawą.
Czyli jak bliźniaki to trzech dni.
Obojętnie ile dzieci, tyle jest, tylko jest 2 tygodnie.
Ale mama ma więcej urlopu na bliźniaki chyba, nie?
Na spacer po komendzie pani Agnieszka i pan Dawid wzięli swoje córki bliźniaczki Julkę i Amelkę. Co ciekawe, ich przyjście na świat ma bardzo wiele wspólnego z akcją Jurka Owsiaka.
Dlaczego akurat licytowaliśmy w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy? Dziewczyny urodziły się jako wcześniaki i w szpitalu były w inkubatorach właśnie z serduszkiem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, no i słuch miał badany również przy pomocy aparatury z Fundacji Jurka Owsiaka. I dlatego w ten sposób jakoś tak specjalnie w tym roku staraliśmy się odwdzięczyć i podziękować za to.
Po pełnej wrażeń filiżance kawy z komendantem Amelka postanowiła odpocząć.
Szybko zaczynają karierę telewizyjną.
A jej rodzice razem z siostrą udali się na policyjną strzelnicę, gdzie czekała na nich główna atrakcja pobytu tutaj – trening celności oka, taki sam, jaki często odbywają stróże prawa.
Jest to atrapa broni, przypomina, jest to replika Glocka i wyposażona jest w celownik laserowy, który współdziała z tamtą planszą.
Atrapa atrapą, ale zasady strzelania dokładnie takie same jak z prawdziwej broni. Czas spróbować.
Cel był wyeliminowany.
Z wylicytowanej nagrody zdecydowała się skorzystać także pani Agnieszka. Jak widać, oboje radzili sobie znakomicie i nie ukrywali, że to super zabawa.
Superowe, naprawdę wrażenie robi. Chociaż, że to jest broń
Atrapa.
atrapa, to naprawdę wrażenie robi.
Ciąga?
Wciąga, wciąga. <laughs> Jak gry komputerowe.
Policjanci pod każdym względem zadbali o to, by goście czuli się u nich jak najlepiej. Aby pani Agnieszka i pan Dawid spokojnie mogli oddać się strzelaniu, rzecznik prasowy Jacek Kozłowski na chwilę został nianią, udowadniając, że zduńskowolscy policjanci są wszechstronnie wyszkoleni i potrafią sobie radzić w każdej, nawet najmniej spodziewanej sytuacji.